Witam przede wszystkim wszystkich dzieciaczków. Cieszymy się, że jesteście tu u nas, jesteście w takim budynku Urzędu Gminy. Nie bójcie się, tu jest naprawdę bardzo fajnie. Pracownicy są super, wszyscy się uśmiechają. Jeżeli to jeszcze może jakieś prezenty będą z okazji dzisiejszego dnia, także trzeba się cieszyć, radować i, i, i serdecznie Was witamy. Wyglądacie cudownie, wyglądacie wszyscy w tych pięknych czapkach mikołajowych i naprawdę jesteśmy zachwyceni i my cieszymy się, że jesteście tu z nami. Witam Waszych nauczycieli, Waszych opiekunów, którzy też mam nadzieję, że, że radośnie spędzą ten czas. Ja może mimo wszystko wykorzystam, chociaż nie chciałbym może tu Was zanudzać, ale troszeczkę wykorzystam sytuację i może kilka zdań opowiem, gdzie Wy faktycznie gościcie. Ja może spytam, no nie wiem, kto tam będzie najodważniejszy, w jakiej gminie mieszkacie? Możecie powiedzieć? Bardzo proszę, to już jest pierwsza osoba, która się zgłosiła. W jakiej... Tak. Tak, ale nazwa gminy? Tu jest Gmina Nowe Ostrowy, tak? Tak, gościmy, to znaczy wy mieszkacie w gminie Nowe Ostrowy, natomiast Urząd Gminy to jest taki, takie miejsce, gdzie w jakiś sposób zarządzamy tą gminą, zarządzamy tym, co się dzieje, czyli, czyli i podatki, i różne rzeczy. No zacząłem od najgorszej rzeczy, czyli od podatków, ale to wy jeszcze nie płacicie, to się nie macie co martwić. Natomiast wszystkie inne rzeczy, między innymi jak się rodzicie, to, to powstają dokumenty takie potwierdzające wasze narodzenie. Jak wasi rodzice brali ślub, to również otrzymali taki dokument, czyli jest masę, masę dokumentów, które wydaje administracja Urzędu Gminy. To jest jedna rzecz. Wszystkie takie działania, drogi, woda, którą macie w domu, to wszystko jest jakby tu zarządzane, wykonywane przez Urząd Gminy i niejako no staramy się i chcemy, żeby, żeby wam się żyło lepiej. Jakieś place zabaw, jakieś boiska, no szkoły, które również jakby funkcjonują w ramach całego systemu gminnego, to wszystko jakby ma tu początek, no i początek i koniec, tak to można powiedzieć. Wy jesteście tymi takimi maluchami, które no jakby dopiero od kilku lat funkcjonujecie, ale jesteście taką największą radością i naszą, i waszych, a przede wszystkim waszych rodziców, waszych dziadków i myślę, że, że Sam widok, jak tu zobaczyliśmy, jak się uśmiechaliśmy, to od razu atmosfera jest zupełnie inna. Drogie dzieci, będą jakieś mniejsze lub większe atrakcje, to już każdy z was oceni, jak to będzie. Mam nadzieję, że pobyt tu dzisiaj będzie radosny, będziecie mieli co wspominać i w domu, i mam nadzieję, że, że w czasie świąt. Tak jak już, tak jak już wspomniałem, szóstego grudzień to są Mikołajki. Mikołaj to tak można powiedzieć, że przychodzi do was dwa razy, czyli tego szóstego grudnia, bo tak można powiedzieć, a może zapytam was, yy, dzieci Mikołaja to jak się nazywają? Elfy. A ja chciałem powiedzieć, że się nazywają Mikołajki. Od Mikołaja Mikołajki. No i dzisiaj mamy Mikołajki, ale macie rację, ja się nie na wszystkim rzeczywiście dobrze, dobrze znam. Także dzisiaj też przychodzi Mikołaj, nie wiem, czy już był w szkole, czy nie był w szkole. Dzisiaj tu był już. Dobrze. Dzisiaj pewnie się też tu pojawi u nas tu w urzędzie i też między innymi po to, po, po to tu już w domu też był. No właśnie, jeszcze, jeszcze, jeszcze będą <laughs> święta Bożego Narodzenia, gdzie, gdzie ponownie was Mikołaj odwiedzi. Także drogie dzieci, życzę tu, żebyście bardzo miło spędziły czas. A na koniec mam nadzieję, że będzie jeszcze jakby taka największa niespodzianka. Dziękuję bardzo i cieszę się, że, że jesteście z nami.
Super. Czy dzieci są przygotowane na wizytę Mikołaja? Czy ma przyjść Mikołaj? A czy dzieci mają jakąś piosenkę dla Mikołaja przygotowaną?
Witajcie, moje dzieciaczki kochane. Ja z takiego dalekiego kraju przyjechałem do was, ale u was nie ma śniegu w ogóle. No i sanie nie chciały ciągnąć, trzeba było jakiś inny pojazd nająć, ale udało mi się. Zobaczyłem tu choineczkę taką u was. No i podobno powiedziano mi, że tu masę dzieci jest na górze, tak? I to wy jesteście, tak?
Zaśnieżone miasta, rozpędzone sny, świat, któremu braknie tchu, spokój się zakrada znów. Otulony puchem siadł przy drodze czas. Widział, jak znajomy ktoś wiózł choinkę pod swój dom. Dziś nikt się już nie śpieszy, śnieg nam zamalował drogi. Do późnych godzin jeszcze gwar w kuchni będzie trwał. A salon pachnie świerkiem, słowa zbędne są. Tak dobrze nam razem i wesołych świąt. Zaśnieżone miasta, rozpędzone Sny, świat, któremu braknie tchu, spokój się zakrada znów. Otulony puchem siadł przy drodze czas. Widział, jak znajomy ktoś wiózł choinkę pod swój dom. Mróz pisze coś na oknach, gwiazdka wspina się na niebo. Jak dobrze znów się spotkać, jak dobrze, że was mam. I z każdą chwilą głośniej słychać dzwonki sań. I znowu na chwilę zatrzymał się świat. Zaśnieżone miasta, rozpędzone sny, świat, któremu braknie tchu, spokój się zakrada znów. Otulony puchem siadł przy drodze czas. Widział, jak znajomy ktoś wiózł choinkę pod swój dom. Zaśnieżone miasta, rozpędzone sny, świat, któremu braknie tchu, spokój się zakrada znów. Otulony puchem siadł przy drodze czas. Widział, jak znajomy ktoś wiózł choinkę pod swój dom.